Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmiku. Podejrzewam, że ten filmik będzie takim podsumowaniem lęgów. Ale zaczniemy sobie od wypuszczania. Jak sami zobaczycie, jest tutaj, że tak się wyrażę, w cholerę ptactwa. I sami to zobaczycie. No. Pojęcia sam nie, nie mam, ile tu tego jest, ale no myślę, że jak się powie pięćdziesiąt, to będzie troszkę mało. To im przedtem już nasypałem troszkę żarcia. No to wiadomo, troszkę trawę poskubią czy coś. No i tak to jest. Są tutaj na pewno z tych, co umiem policzyć, to są trzy indyki. Dwa tutaj jedzą. Prze... Perliczek jest chyba osiemnaście. <clears throat> Tutaj ta pierwsza biała. No ta na środku. To ona jest kupiona, ona była z, z tyłu tam na wybiegu niosek, ale wzięła, uciekła, no i, no i jest z nimi. Bo jak widzicie, ona ma trochę piórek na, na plecach. I to jest Pinto Standard. Średnio mi się takie podobają, ale kupowałem z wysyłką samca i jeszcze jedną samiczkę. No i ta była w spoko cenie, więc wziąłem sobie, będzie na przyszły rok. Jest trochę tutaj czekolad, cynamonów, szeków w sensie. No i są, na razie nie uciekają, jest git. Tutaj kogucik Kochina. On jest z tamtą kurką, co widać ją tak jakby przed rozrzutnikiem. Znaczy w parze na sprzedaż, ale jakoś na razie chętnych nie mam. Tutaj dwa kogutki. Ten fajny nawet jest. Muszę wam powiedzieć, że z jednej partii niosek, które właśnie były z tymi, albo chyba były właśnie razem z tymi perliczkami, było osiemnaście sztuk. To z osiemnastu jest trzynaście chyba, albo dwanaście kurek, a reszta koguty, więc to jest wynik niesamowity. Muszę jeszcze to zaznaczyć, że na przykład z silek jest tragedia, bo z dziewięćdziesiąt procent, dziesięć to przegiąłem, ale osiemdziesiąt procent to są same koguty, a kurek to mam no na palcach jednej ręki mogę policzyć. Kuchinków jest lepiej, bo takich, nie wiem, to kolumbijskie są czy coś, to jest troszkę. Tam jakieś porcelanowe, ale coś chorawy widzę. No, tutaj widzę, że piją z tego, z folii, bo dopiero teraz otworzyłem im kurnik, a one tam mają poidełko, więc poidełko pewnie mają suche. To jak nagram filmik, to im dam. Wiadomo, są porcelanowe. Porcelanowe zawsze ok. Tutaj w środku może być brudno, bo jest piątek, a ja z reguły w sobotę coś tu sprzątam i tak dalej. No i tak jak myślałem, poidełko puste.
No i stąd to chyba będzie tyle. Przejdziemy dalej. No jestem już z tyłu. Ptaki są ogólnie zamknięte. Ale tutaj te sztuki śpią na tym. Śpią na drzewach, tak jak te tutaj kury. No i one sobie mogą zejść z tych drzew, po prostu biegają po całym wybiegu. O, tutaj widać mojego nowego samca perliki, perlika. Tego lawendowego, mocnego szeka. O, tu na środku. No i właśnie jak jego kupiłem i tą samiczkę pierwszą, szek lawenda. W ogóle tutaj chyba indyczka się stawia. Stara, no, no chyba tak. No. Tutaj te białe też na sprzedaż są. Wezmę je w zwoleniu może na targ, to może pójdą. No i tak to wygląda. No ale teraz weźmiemy, otworzymy resztę, bo tam najwięcej kur jest. No i kaczki na przykład. To może ten. Wezmę dalej, to może będzie lepiej widać, jak wszystko sobie wychodzi. Nie wiem, czy mówiłem, ale sprzedałem gęsi, została mi tylko jedna młoda. O, właśnie ta. No i kaczki. Z kaczek z dziewięciu zostało cztery. Ale docelowo zostanie trzy. Jeszcze jeden kaczorek będzie na sprzedaż. Znaczy jest cały czas. Był u mnie tutaj Przemek. Taki trochę powiedzmy znawca od tych kaczek. No i wziął sobie jednego do siebie. No i powiedział też mi, który, <clears throat> który jest dobry, wzorcowy. No i wyszło, że to jest ten pierwszy po lewo, bo ma obrączki czerwone założone. Ja widzę, ale pewnie na nagraniu nie widać. No a ten z tyłu będzie na sprzedaż. No i te dwie kaczki zostają, te ciemniejsze. Tą czubatą sprzedałem i taką jaśniejszą sprzedałem. No i tak sobie pomyślałem, że mi nie potrzeba więcej niż dwie, bo one i tak składają przy, w, <clears throat> w sezonie praktycznie codziennie po jednym jajku. Więc jak sobie wykluję w przyszłym roku powiedzmy ich z piętnaście, to to jest nic. To niepotrzebni są całkowicie trzy. No jak widzicie też piją. Mają poidełka, mają to jeziorko, w którym nawet i tak wczoraj wodę wymieniałem. O. Tutaj ten perlik kupiony chyba jest. Nie, to jest moja ubiegłoroczna samiczka. Perlik jest gdzie indziej. Wczoraj wymieniałem wodę tutaj nawet. Nie wiem, czy widać, czy nie, ale dno powinno być widoczne. <clears throat> Tam są idory, bez zmian. O, kaczuszki, wszystkie razem.
No oprócz tego wybiegu tutaj, bo tutaj tak trawa już po prostu jest stara i nie chcę jej jeść. No tutaj jest indyczka nowa, też nie pokazywałem. Jak ją brat kupił, to ogona nie miała, ale już tutaj widzę, że połki rosną. Taka jasna lawendowa, powiedzmy. No jakby ktoś był chętny, to też wszystkie te indorki są na sprzedaż. Te młode, na przykład te dwa. Tamten. Nie wiem, brat chyba mówi, że osiemdziesiąt złotych. No i ewentualnie wysyłka, jakby ktoś dał chyba czterdzieści. Także jest wszystko do ugadania. Tutaj dwie młode indyczki. No, otworzymy jeszcze im te no, przejście na, na drugie drzwi. Tutaj zamykam to na noc, bo tam z tyłu <clears throat> co będzie, zaraz w sumie wam pokażę, chociaż tam nie będę szedł. No tam jest druga siatka pomiędzy właśnie gnojem a słupkami, no ale ona jest luźna. No jeszcze słyszę, że traktor jedzie, to im będzie przeszkadzał. No to tutaj tyle i pokażę coś jeszcze. No i teraz jestem już w oborze. No to na pierwszy ogień idą te tutaj przepiórki. No trochę mają brudno, tak jak mówiłem, dzisiaj jest piątek, a ja sprzątam z reguły w soboty. A jeszcze są te trzy perliczki. Cynamon szek, czarna szek i jakaś biała. Ale mniejsza z tym. W każdym razie to jest czterdzieści tych przepiórek i jest chyba piętnaście kurek i dwadzieścia pięć kogutów. Jak zwykle, no peszek. Ale wezmę w niedzielę dozwolenia i będę sprzedawał w jakichś statkach, nie wiem, jeden plus cztery na przykład, może jeden plus pięć, no i same kogutki oczywiście. No i może pójdzie, chociaż może mi się zwróci za jajka. No nie jestem mega z tego zadowolony, no ale zawsze coś. No to teraz przejdziemy tutaj obok, zdejmę pokrywę. O! Tutaj są przedostatnie lęgi. Jest kochinka biała. Dobra kwoka. A pod nią jest dwanaście maluchów. One już mają chyba z tydzień, półtora. Jest tutaj sześć brachm i sześć kochinów. Kochiny to są po niej, a brachmy to zaraz wam pokażę ich mamy. No ale tutaj większość białych, tych, znaczy brachm chyba jest w sumie trzy, trzy na trzy, białe z czarnymi, a kochinki jakieś takie ciemne powychodziły. No a mamą tych brachm jest ta pani stąd. Tutaj są najmłodsze, one mają dwa trzy dni i jest dwa takie białe pierdki i pięć takich, czyli łącznie siedem. Czyli można powiedzieć, że ta brachma jest matką trzynastu młodych, bo tu siedmiu i tam sześciu. Ale to jest taka matka elegancka. Ona by ogrzała fest jajek. Jeszcze normalnie, no nie działby nic. Wzór. Tylko takie by się chciało mieć.
No i stąd to tyle, jeszcze ewentualnie wam pokażę coś jedno, co chyba nigdy nie pokazywałem. Tym ostatnim, co miałem pokazać, miały być gołębie, ale wszystkie uciekły, więc się pożegnam tutaj. Także tyle to z tego dzisiejszego filmiku. Do usłyszenia w następnych.